Wielkie brawa dla Ligoty Wielkiej. A już teraz, drodzy Państwo, dobrze poznaję Łagiewniki. Zapraszamy Łagiewniki. Pani Anna Włodarczyk, sołtyska sołectwa Łagiewniki, pani Regina Paczkowska, pani Krystyna Gnitecka, pani Maria Romaniuk oraz Agroteam Tomasz Iwaszkiewicz. Bardzo pięknie, bardzo dostojnie kłaniamy się Państwu. Jest to Oleszna. Jest przy stronie. Wieniec przygotowany został przez sołtysa wsi przy stronie, pana Romualda Milewskiego wraz z grupą mieszkańców. Się przepięknie prezentują. Ma kształt korony i wykonany jest ze zbóż, z jęczmienia, pszenica, żyta. Przy stronie oklaski dla Państwa. Dzień dobry. Witamy serdecznie Radzików. Wieniec sołecki przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich. Upleciony jest z pszenicy i żyta, udekorowany kwiatami i owocami. Jest to, proszę Państwa, Ratajno. Wieniec sołecki został skomponowany przez pana sołtysa Czesława Kuśnierczaka oraz gospodynie wiejskie sołectwa Ratajno i Mace. Wieniec sołecki przygotowali sołtys pani Marzena Jankowska, pani Monika Hanzlik, pani Katarzyna Najman, pan Artur Barcikowski oraz pani Agnieszka Najman. Proszę, nie pomoże ani malowidło, ani studnia wody, jak nie ma urody. A tutaj wszyscy Państwo jesteście naprawdę bardzo piękni, bardzo urodziwi. I teraz uśmiechamy się w stronę Słupic i studni. Sokolniki wraz z Radą Sołecką oraz radny pan Dariusz Gadawski. W korowodzie sołectwo reprezentują pani Joanna Tyniec, Pani Zofia Szkwarek, pan Tadeusz Kocur oraz pan Ryszard Tyniec. Wielkie brawa dla Państwa. Wszystkie wieńce są bardzo piękne. A wiecie dlaczego? Bo są wykonane z sercem, od serca i z plonów, które mamy dzięki naszym wspaniałym rolnikom, rolnikom gminy Łagiewniki, Sienice. Wieniec sołecki przygotowała Rada Sołecka w Sienicach. Starostą sienickiej delegacji jest sołtys wsi Sienice, pan Paweł Kondrakiewicz. Oklaski dla Sienic. Wieniec przygotowali pani Danuta Tokarska i pani Ewa Kondryc, Danuta Kuriata i pani Marianna Graczyk. To już ostatni wieniec z Trzebnika. Zapraszamy Trzebnik. Wieniec dożynkowy przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich. Ma on kształt kosza z pszenicy, owsa i kukurydzy. Zdobiony jest owocami i warzywami. Raz jeszcze proszę o Państwa oklaski dla Was. Jesteśmy dumni. Cała gmina Łagiewniki jest z Państwa dumna. Drodzy Państwo, teraz mam ogromną przyjemność przywitać wszystkich gości tutaj mieszczących się pod naszym namiotem na czele z wójtem gminy Łagiewniki, panem Jarosławem Tyńcem. Witam. Dzień dobry, panie wójcie. Witam wszystkich Państwa, witam pana starostę, pana wójta. Zapraszam panią dyrektor. Pani dyrektor mówi, jestem tutaj. Kazałam troszeczkę na siebie czekać, ale gwiazdy tak mają.
Jestem.
Zapraszamy.
My wish is your command. Abracadabra, wish you love me. Abracadabra, singing these magic words. Abracadabra, you will be mine. Mijn toverkracht betovert iedereen. Geef mij macht, alles wat ik hebben wil, krijg ik meteen. Wees niet bang, het duurt niet meer zo lang. Mijn glazen bol voorspelt, heeft verteld, jij wordt van mij. My wish is your command. Abracadabra, wish you love me. Abracadabra, singing these magic words. Abracadabra, you will be mine. Abracadabra, you'll be mine. Abracadabra, you'll be mine. Paardenbloem, azijn en een kikkerbil. Vanaf nu doe je wat ik wil. Mosterdzaad, pap en ook een ei. Jij houdt net zoveel van mij. Een stoel en Mug, jij komt steeds bij mij terug. Toverzout, wat een staart en wat krijt. Onze liefde is voor altijd. Abracadabra, my wish is your command. Abracadabra, wish you love me. Abracadabra, singing these magic words. Abracadabra, you will be mine. Abracadabra, you'll be mine. Abracadabra, you'll be mine.
No.
So you wanna party, so you wanna dance. You better know someone that finds one of our friends. You wanna get higher, shake that ass. Spin my hips, kiss on my lips, ice on my wrist, 'cause I'm hot and I'm dancing. Got that romancing, cancel the plans and girls have romance, 'cause I'm hot and I'm dancing. This is emergency.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Jak mówi prorok Kohelet, jest czas siania i czas zbierania. I my dzisiaj zgromadziliśmy się tutaj na naszej łagiewnickiej muszelce po to, by jako wspólnota gminna podziękować Bogu za to, że mogliśmy zebrać to wszystko, co zrodziła ziemia. Modlimy się zatem w intencji wszystkich rolników, modlimy się w intencji wszystkich mieszkańców gminy Łagiewnickiej, by dobry Bóg im błogosławił, by darzył potrzebnymi łaskami. Witam serdecznie wszystkich przybyłych gości na dzisiejszą uroczystość. Witam przede wszystkim gospodarza naszej gminy, pana Jarosława Tyńca. Razem ze mną koncelebruje ksiądz Darek z Radzikowa, którego też witam. Witam również wszystkich mieszkańców, wszystkich, którzy zechcieli przybyć, by tu wspólnie razem przy ołtarzu, a potem przy zabawie za to Bogu dziękować.
Dożynkowe święto w polskiej tradycji to czas radości i podziękowań Panu Bogu za plony, a rolnikom, sadownikom i ogrodnikom za ich ogromny trud i pracę.
To też czas refleksji nad tym, jak ważną i odpowiedzialną, trudną jest ludzka solidarność, współdziałanie, aby było z czego upiec ten dożynkowy chleb i umieć go sprawiedliwie podzielić.
Pani Katarzyna Falkowska z domu Lisiecka wraz z mężem Pawłem dzisiaj jako gospodarze dożynek od 20 lat prowadzą gospodarstwo rolne na terenie gminy Łagiewniki i Dzierżgowa. I świetnie sobie Państwo Falkowscy radzą. Uprawiają głównie kukurydzę, pszenicę, rzepak, jęczmień i żyto. Pani Katarzyna wraz ze swoim mężem są zawsze pomocni, otwarci i chętni do działania.
Jako starostów to zaszczyt prezentować rolników, mieszkańców oraz nasze sołectwa, które przybyły z tak pięknymi wieńcami. Dożynki to zwieńczenie pracy i trudu dla wszystkich rolników z całej gminy. Jest to rok trudny, ponieważ susza, gradobicie spowodowało obniżenie plonów. Panie wójcie, na Pana ręce składamy kosz pełen darów ziemi oraz chleb, który symbolizuje ciężką pracę rolnika. Byłoby dobrze, aby następne pokolenia z takim samym szacunkiem, pokorą traktowały ten chleb. Chcemy, aby był dzielony wśród mieszkańców i nie zabrakło go żadnej rodzinie.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że następne pokolenie nauczymy właśnie tego szacunku i pokory do ziemi i do tego, co robimy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Otwórzcie, otwórzcie jak najszerzej wrota, bo niesiemy wieniec ze szczerego złota. Ze szczerego złota, z olszańskiej pszenicy piękniejszej nie znajdziesz w całej okolicy. A z naszego wieńca kwiecie się uśmiecha, sterczy kłos jęczmienia, trzęsie owca.
Kolejny fermata i kansona, a więc taka mała zmiana klimatu muzycznego, klimatu artystycznego. Tak więc gorąco i serdecznie zapraszamy chóry i prosimy o koncert, a Państwa prosimy o to, abyście korzystali z całej infrastruktury, jaka przygotowana.
Powiedz, powiedz mi, że teraz będzie lżej. O tobie nie wiem nic, łatwo zgubić się. Tule w dłoniach ten lęk, mija czas, mija mnie. Choć reguły znam, to nie moja gra. Tyle słów, tyle szans, o nas myślach co dnia. To nie moja gra, tylko tracę czas.
Proszę Państwa, piękne widowisko, wielkie brawa, torna.
I've been chased by you since I don't know when. So I made my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control.
There's a fire within my soul.
Just one look and I can hear the ring. One more look and I forget everything. Oh, mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, my, just how much I miss. Małą latą jesteś taka, cię domuję. Bałera ci otwieram w zarodku. Sprawdzam notes i kieszenie kontroluję, żeby zgasić to, co pali się w środku. Gdy to Na imprezę ostrzeż sobie smak. Tata z piwkiem sobie leżąc mówi tak. Ej mała, nie szalej, bo masz 16 lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo cię sparzy żar. Śnić mówię wieczorami, kiedy kusi bal.
Wychowała gołąbeczka w tej ciemnej komorze, komorze. Wychowała gołąbeczka w tej ciemnej komorze. Jak go wychowała, okienko otwarła, okienko otwarła. Wyleź, wyleź, gołąbeczku, powróć kochaneczku, mój powróć, wyleź, wyleź, gołąbeczku, powróć kochaneczku. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła, gdy jeszcze młoda była. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła za młodych lat. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła, gdy jeszcze młoda była. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła za młodych lat.
Goście jadą koło mego sadu, do mnie nie przyjadą, bo nie mam posadu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Choć nie mam posadu ani swego domu, jeszcze mnie matula nie da rada komu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Powiadają ludzie, że ja malowana, a ja u matuli ładnie wychowana. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola.
Dobrze wiem, że tobie to spodoba się.
Jak będzie?
Będzie wyśmienicie.
Wszyscy głośno!
Wyśmienicie!
W górę, lecimy, do góry, wariaci! I z całych sił, jak się bawicie? Jeszcze, jeszcze, jak się bawicie?
Ostatni raz, Dawid!
Spojrzeniem wabisz mnie, w sekundzie uzależniam się dotykiem. Sprawia, że tej nocy tylko chcę.
Dlaczego? Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak.
I co?
Przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się.
Jak będzie?
Będzie wyśmienicie.
Wszyscy głośno!
Wyśmienicie.
Lewa w górę, prawa w górę, zaczynamy klaskać do góry, klaszczemy i z całych sił, jak się bawicie? Jeszcze, jeszcze, jak się bawicie?
Ostatni raz taniec!
Tobie udowadnia, że granice zatracą się niewinnie. Kokietować chcesz tej nocy, zaczynajmy grę.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak.
I co?
Przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się.
Jak będzie?
Będzie wyśmienicie.
Chcę z tobą bawić się do rana
Tańczyć chcę i tak.
Przez
całe Życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się.
Jak będzie?
Będzie wyśmienicie.
Wszyscy głośno! Jak się bawicie? Jeszcze, jeszcze! Jak się bawicie? Z całych sił! Jak się bawicie? Najgłośniej! Jak się bawicie?
Wyśmienicie! Dziękuję Wam z całego serca, naprawdę życzymy Wam dużo zdrówka, bo to jest najważniejsze. No i mam nadzieję, że gdzieś jeszcze się spotkamy. Wszystkiego dobrego, bezpiecznego powrotu do domów. My się z Wami żegnamy. Dziękujemy z całego serca, piękni młodzi.